Zwycięzcą rankingu najlepszych samochodów sportowych ostatnich lat jest Rimac Nevera.
Ajajaj.
Sama nazwa Rimac jest też ciekawa. Pewnie z angielska wiele osób chciałoby wymawiać Rimac, ale Rimac tak ma na nazwisko człowiek, który założył tę markę. I stąd właśnie taka słowiańska wymowa, bo przecież Chorwaci to Słowianie.
No o Chorwatach to tylko słychać w lato, nie? A widzę, że oni tutaj się, no ładnie się postarali, naprawdę. Kiedy my coś wyprodukujemy?
Jakby ktoś powiedział mi, że auto elektryczne wygra ten ranking, to bym powiedział never. A tutaj proszę bardzo, Nevera.
Ale o czym ty teraz do mnie mówisz? Jak mogło wygrać auto na prąd, jeżeli mówimy o supersportowych autach? Co to jest? To jest toster? Przepraszam, no co to jest? Nie wiem.
Absolutny protest. Nie. Jakby nie może być tak i nie wytnijcie tego. Nie może być tak, że w tym programie, który mówi o najlepszych samochodach sportowych ostatnich lat, wygrywa elektryk. Jakby nie, jakby to jest nasza przyszłość. Będziecie mogli o tym opowiadać za 5-10 lat i będzie ranking 100 najlepszych samochodów elektrycznych, ale nie teraz, nie róbcie tego.
No nie wiem, no chcemy jeździć na zawody, gdzie będziemy słyszeć jęk silników elektrycznych i jęk opon po asfalcie, w zależności od tego, jaki charakter bieżnika slicka założymy. A jak będzie gładki slick na wyścigu, to co będziemy? Tylko suszarki słyszeć? No gdzieś mi tego brakuje. Ja nie jestem anty, ja jestem za, ale bez przesady.
Ten samochód pobił wszystkie możliwe rekordy, ale tytuł najlepszego auta sportowego ostatnich lat moim zdaniem należy mu się z jednej podstawowej przyczyny. Że nie dość, że jest najszybszy do przodu, to też do tyłu.
Dokładnie tak. Wyobraźcie sobie, że ten chorwacki hiperelektryk rozpędził się na wstecznym do ponad 275 na godzinę. To naprawdę nie jest film puszczony od tyłu. Ale żeby była jasność, do przodu, mająca prawie 2000 koni Nevera też jest imponująco szybka. Pobiła w sumie 23 różne rekordy prędkości i przyspieszenia. Do setki rozpędza się w 1,8 sekundy. Tego także nie potrafi żaden inny produkcyjny samochód na świecie. O tym, że nie jest to kolejny badziew zbudowany w szopie, może świadczyć fakt, że w Rimacu udziały ma Porsche i że chorwacka marka przejęła taką legendę jak Bugatti.
Ktoś stwierdził, że zagra na nosie Tesli, zagra na nosie wszystkim sportowym autom i stworzy coś, co jest potwornie szybkie. Tak szybkie, że nawet sobie tego nie możemy wyobrazić, bo większość z nas nie jechała autem, które ma takie osiągi.
Od 0 do 400 km na godzinę i dohamowanie z powrotem do zera trwa 29,9 sekundy.
No. No właśnie, tam przyspieszenie do 300 to tam jest koło dychy, nie?
Do 400 km na godzinę.
Chyba.
Tak, poniżej.
Poniżej dychy.
Poniżej 10.
No to teraz <laughs> wyobraź sobie, że masz 9 z kawałkiem, masz do 300.
No muszę wam powiedzieć, ten Mate Rimac to narozrabiał w tym świecie motoryzacji. To są tak wartkie urządzenia elektryczne do przemieszczania się, że no taką elektromobilność to ja łykam, jak pelikan śledzie. No.
Jeżeli coś i ktoś ma mnie przekonać do aut elektrycznych, takich, że zastąpią kiedyś w 100% auta spalinowe, no to myślę, że Rimac jest tutaj mocnym konkurentem.
Nie, ja muszę dorosnąć do samochodów elektrycznych. Jeszcze nie teraz. Jestem albo za młody, albo rzeczywiście to nie jest technologia, która będzie przemawiać do takich ludzi jak my.
Ten samochód jest genialny, tylko niech nie wygrywa rankingu na takie wspaniałe auta. No, jest wspaniałym autem, ale nie może być na pierwszym miejscu. Nie zgadzam się. Absolutnie.
Elektryczne powinny mieć swój oddzielny ranking.
O, właśnie.